Lata 90. były dziwną i niezapomnianą dekadą. Świat starał się być racjonalny, wydajny, cyfrowy. Ale europejscy producenci samochodów postanowili płynąć pod prąd. Podczas gdy wszyscy mówili o ekonomii i komforcie, oni postanowili podjąć się niemożliwego. Była to era, w której sedany, wcześniej stonowane i przewidywalne, porzuciły garnitury i założyły rękawiczki wyścigowe. Ogromne silniki, absurdalna moc, napęd na wszystkie koła, turbosprężarki i sprężarki – wszystko to w samochodach, które nadal woziły dzieci do szkoły i menadżerów do biura. To było cudowne szaleństwo. Era, w której Mercedes rzucał wyzwanie prawom fizyki, BMW budowało maszyny z duszą skrzypiec, Jaguar znów ryczał, a Audi odważyło się marzyć o aluminium. Każda marka chciała zdobyć ten sam tytuł – najszybszy sedan w Europie. W tym cichym wyścigu pojawiły się maszyny, które na nowo zdefiniowały znaczenie czterodrzwiowego samochodu. Samochody, które nie tylko jeździły szybko, opowiadały historie o ambicji, odwadze i szaleństwie, na które współczesny świat nie pozwala. Dzisiaj wracamy do tej epoki, szczytu mechanicznej arogancji, metalicznego dźwięku i nocy na autostradach, aby ponownie przeżyć 10 najszybszych europejskich sedanów lat 90. Czasu, w którym przyspieszenie było formą modlitwy, a prędkość rodzajem wiary. Zacznijmy.
10. miejsce. Jaguar XJR X308 1997. Prędkość maksymalna 250 km na godzinę ograniczona, 266 km na godzinę rzeczywista. W latach 90. Jaguar znów zaczął ryczeć. Po dziesięcioleciach ciszy, porażek i wewnętrznych kryzysów brytyjska marka postanowiła udowodnić, że nadal potrafi tworzyć coś z duszą, a XJR był tego dowodem. Z zewnątrz wyglądał jak arystokrata. Klasyczne linie, okrągłe reflektory, skóra wszędzie dookoła i ten klimat nie muszę się spieszyć. Wystarczyło jednak przekręcić kluczyk i maska opadała. Pod maską drzemał silnik V8 4.0 Supercharged o mocy 370 koni mechanicznych, który budził się z metalicznym świstem. Dźwięk sprężarki przypominał, że nie był to zwykły Jaguar. Pięciobiegowa automatyczna skrzynia biegów dostarczała moment obrotowy w sposób płynny, ale stały, rozpędzając sedana do rzeczywistej prędkości 266 km na godzinę. A co ciekawe, robił to bez utraty spokoju. Podczas gdy inne sedany wrzeszczały, aby tam dotrzeć, XJR po prostu sunął, spokojny, pewny siebie, nawet ironiczny.
Był to samochód, którym jeździłby szpieg, dyskretny, uroczy i zabójczy. I pomimo całego tego luksusu XJR miał duszę toru wyścigowego. Z twardszym zawieszeniem, hamulcami Brembo i równowagą trakcji, która zaskakiwała tych, którzy uważali, że Jaguar nadal żyje przeszłością. W tamtych czasach nie był najszybszym ani najnowocześniejszy, ale miał coś, czego żadna inna limuzyna nie mogła skopiować – prezencję. To połączenie mocy i elegancji, które tylko prawdziwy Jaguar może mieć. XJR z lat 90. był czymś więcej niż tylko samochodem. Był rykiem brytyjskiej tradycji próbującej przetrwać w świecie, który zaczynał już się cyfryzować.
Dziewiąte miejsce. Mercedes-Benz E55 AMG 1998. Prędkość maksymalna 250 km na godzinę ograniczona, 266 km na godzinę rzeczywista. Koniec lat 90. stanowił punkt zwrotny w historii Mercedes-Benz. Przez dziesięciolecia była synonimem luksusu, komfortu i dyskrecji. Ale pojawiła się nowa grupa odbiorców, niespokojna, niecierpliwa. Ludzie, którzy chcieli tego samego wyrafinowania co w klasie E, ale z osiągami samochodu wyścigowego. Odpowiedź nadeszła w 1998 roku. E55 AMG. Pierwszy sedan tej marki produkowany na dużą skalę, który naprawdę nosił w sobie dzikie DNA AMG. Pod maską 5,4-litrowy silnik V8 z wolnossącym układem dolotowym dostarczał 354 koni mechanicznych i 53 kg momentu obrotowego, wartości, które w tamtym czasie plasowały ten samochód ponad niemal wszystkimi sedanami klasy Executive na świecie. Pięciobiegowa automatyczna skrzynia biegów mogła wydawać się cywilizowana, ale w praktyce była bezlitosna. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę zajmowało 5,4 sekundy, a rzeczywista prędkość zmierzona w testach przekraczała 266 km na godzinę, nawet przy elektronicznym ograniczniku ustawionym na 250 km na godzinę. Ale wielką tajemnicą E55 nie była moc. Była to sposób, w jaki ukrywał swoją siłę. Podwozie generacji W110 nadal zapewniało komfort i izolację akustyczną typową dla Mercedesa, ale AMG zmieniło wszystko. Zawieszenie, geometrię kół, hamulce, a rezultatem był Gran Turismo przebrany za samochód klasy Executive. Był to taki rodzaj samochodu, który mógł przewozić szefa do pracy w ciągu dnia, a wieczorem upokarzać sportowe samochody na autostradzie. Dyskretny, potężny, niemal onieśmielający E55 AMG był najbardziej eleganckim przesłaniem, jakie Mercedes kiedykolwiek przekazał światu. Potrafimy produkować luksusowe samochody, ale potrafimy też sprawić, by latały.
Ósme miejsce. BMW M5 E39, 1998 rok.
Prędkość maksymalna 250 km na godzinę ograniczona, 280 km na godzinę rzeczywista. W latach 90. BMW było u szczytu swojej pewności siebie. Marka z Monachium znalazła idealną równowagę między luksusem, precyzją i brutalnością. Żaden samochód nie reprezentował tej harmonii lepiej niż M5 E39, sedan, który wydawał się cywilizowany, dopóki nie nacisnąłeś prawego pedału. Pod maską znajdował się legendarny silnik V8 S62 o pojemności 4,9 litra i mocy 400 koni mechanicznych, który pracował jak nastrojony instrument muzyczny. Było to pierwsze M5 z 8 cylindrami i prawdopodobnie ostatnie, które charakteryzowało się analogową czystością, zanim elektronika przejęła kontrolę nad kierownicą. Przyspieszenie było niesamowite, ale najbardziej imponujące było to, jak samochód tańczył na zakrętach. Podwozie serii 5 zostało przeprojektowane z duszą coupé i ciężkie i komunikatywne kierowanie sprawiało, że kierowca czuł każde ziarenko asfaltu. To było tak, jakby samochód mówił: wiezie cię szybko, ale ty uczestniczysz w tym doświadczeniu. Prędkość maksymalna, ograniczona do 250 km na godzinę, była czystą formalnością. W testach M5 z łatwością przekraczał rzeczywistą prędkość 280 km na godzinę, co czyniło go jednym z najszybszych i najbardziej zrównoważonych sedanów w historii. Ale prawdziwy urok tkwił gdzie indziej. W sposobie, w jaki łączył niemiecką dyscyplinę i czystą emocję. Jakby został budowany nie przez inżynierów, ale przez muzyków mechaniki. E39 nie był tylko szybkim samochodem. Był idealnym połączeniem luksusu i kontrolowanego szaleństwa. Szczytem osiągnięć BMW przed erą cyfrową. A dla wielu purystów ostatnim prawdziwym M5.
Siódme miejsce. Audi S8 D2 1996. Prędkość maksymalna 250 km na godzinę ograniczona. 282 km na godzinę rzeczywista. Audi S8 z lat 90. było samochodem, którego nie zauważało się, dopóki nie zniknął w lusterku wstecznym. Zbyt szybkim jak na sedana, zbyt cichym jak na samochód sportowy. Być może właśnie dlatego stał się jednym z największych symboli niemieckiej inżynierii tej dekady. Pod aluminiowym nadwoziem, lekkim, wytrzymałym i wyprzedzającym swoje czasy, krył się silnik V8 o pojemności 4,2 litra i mocy 340 koni mechanicznych. Ale sekret tkwił nie tylko w mocy, ale w napędzie na wszystkie koła quattro, który sprawiał, że S8 przylegał do asfaltu, jakby grawitacja została zwiększona.
Podczas gdy jego rywale ślizgali się podczas ruszania, S8 wystrzeliwał z niemal chirurgiczną precyzją. Od 0 do 100 km na godzinę osiągał w 5,5 sekundy, a rzeczywista prędkość przekraczała 282 km na godzinę, co było niemal absurdalne dla luksusowego sedana z 1996 roku. Był to rodzaj samochodu, który nie musiał nikomu niczego udowadniać. Poważny, dyskretny i przerażająco wydajny, S8 był cichym drapieżnikiem autostrad. I oczywiście był też urok technologii. Lekkie i sztywne aluminiowe podwozie platformy D2, które wyprzedzało przyszłość. Samochód, który z zewnątrz wydawał się chłodny, ale skrywał uparte serce i duszę, którą rozumieją tylko ci, którzy nim jeździli. W kinie zyskał sławę w filmie Ronin, w jednej z najbardziej realistycznych scen pościgu, jakie kiedykolwiek nakręcono. I tam świat zobaczył, do czego S8 jest zdolny, gdy ktoś odważy się go sprowokować.
Szóste miejsce. Lotus Carlton 1990. Prędkość maksymalna 285 km na godzinę. W 1990 roku Lotus postanowił rzucić wyzwanie zdrowemu rozsądkowi, a rezultatem był jeden z najbardziej szalonych sedanów, jakie kiedykolwiek widział świat. Carlton, czyli Omega Lotus, był typowym wilkiem w owczej skórze, dyskretnym, eleganckim i całkowicie poza kontrolą. Z zewnątrz wyglądał jak sedan dla kadry kierowniczej. W środku krył sześciocylindrowy silnik rzędowy 3.6 biturbo o mocy 382 koni mechanicznych i momencie obrotowym 58 kgm. To była zbyt duża moc dla samochodu, który nadal miał napęd na tylne koła i sześciobiegową manualną skrzynię biegów zapożyczoną z Corvety ZR1. Efekt? Od 0 do 100 km na godzinę w 5,2 sekundy i rzeczywista prędkość maksymalna 285 km na godzinę. Wyniki, które wprawiały w osłupienie Ferrari, Porsche, a nawet niektóre Lamborghini. Ale najzabawniejsza część tej historii jest taka, że świat nie był na niego gotowy. Carlton został oskarżony przez brytyjską prasę o narażanie moralności, ponieważ był zbyt szybki na samochód uliczny. Firmy ubezpieczeniowe odmawiały pokrycia kosztów wypadków, a nawet policja narzekała, nie było radiowozu, który mógłby go dogonić. Mimo to Lotus zachował brytyjski styl. Skórzane wnętrze, drewniana kierownica i ta dawka chłodnej elegancji, jakby mówił: tak, jestem niebezpieczny, ale robię to z klasą.
Dziś Carlton jest pamiętany jako sedan, który sprawił, że świat przemyślał, co oznacza zbyt szybki. I przez kilka lat był faktycznie najszybszy ze wszystkich.
Piąte miejsce. Alpina B10 Biturbo 1989-1994. Prędkość maksymalna 290 km na godzinę. Był czas, kiedy BMW budowało idealne maszyny, ale nadal w ramach logiki. I właśnie wtedy pojawiła się firma Alpina, mały niemiecki warsztat z prostą misją – sprawić, by niemożliwe stało się możliwe. Model B10 Biturbo powstał w 1980 roku na bazie serii 5 E34 i miał pod maską sześciocylindrowy silnik o pojemności 3,5 litra, przygotowany do granic możliwości. Dwie turbosprężarki Garrett tchnęły życie w silnik, zapewniając 360 koni mechanicznych i 52 kgm momentu obrotowego. Brutalną moc, która sprawiała, że był to najszybszy sedan na świecie na początku lat 90. Ale naprawdę imponująca jest inna liczba – 290 km na godzinę. I to w czterodrzwiowym samochodzie, z tapicerką skórzaną, klimatyzacją i miejscem dla całej rodziny. Sekret tkwił w ręcznym dopasowaniu. Każda jednostka była montowana ręcznie, testowana na torze i dopracowywana jak niemiecki zegarek. Zawieszenie było sztywne, ale nie traciło na komforcie. Manualna skrzynia biegów była precyzyjna jak brzytwa. B10 nie był tylko samochodem, był manifestem. Wiadomością od Alpiny dla BMW mówiącą: tak się robi idealnego i niebezpiecznego sedana. W tamtych czasach europejskie magazyny nie mogły w to uwierzyć. Przewyższał super samochody, kosztował fortunę, a mimo to był tak dyskretny, że mógł pozostać niezauważony w ruchu ulicznym. I może właśnie to było najbardziej przerażające. Elegancja, z jaką ukrywał swoją moc. Alpina B10 Biturbo była techniczną i emocjonalną granicą sedanów lat 90. Po niej wszyscy stali się nieco bardziej ostrożni w używaniu słowa szybki.
Czwarte miejsce. Mercedes-Benz E60 AMG W124, 1994 rok. Prędkość maksymalna 295 km na godzinę. Zanim nazwa AMG stała się synonimem luksusowego sportowego samochodu, oznaczała coś bardziej surowego, bardziej rzemieślniczego. Była podpisem niespokojnych inżynierów, mężczyzn pracujących nocami w ukrytych warsztatach, przekształcających eleganckie samochody w niebezpieczne stworzenia.
E60 AMG, oparty na klasie E generacji W124, powstał w oparciu o tę filozofię. Był czymś w rodzaju wilka wszytym na miarę garniturze. Pod maską znajdował się wolnossący silnik V8 o pojemności 6 litrów, pochodzący z tego samego silnika, który napędzał legendarnego 500E. Z tą różnicą, że tutaj każdy element został doprowadzony do granic możliwości. Rezultat? 381 koni mechanicznych, 59 kg momentu obrotowego i brutalność, która sprawiała, że ten 1,7-tonowy sedan osiągał rzeczywistą prędkość 295 km na godzinę. Bez turbosprężarek, bez napędu na wszystkie koła, bez sztuczek. Tylko czysta siła, przekazywana na tylnie koła z precyzją skalpela. Nie było to auto, którym się jeździło. Z nim się negocjowało. Głębokie ryczenie silnika V8 brzmiało jak groźba, a czterobiegowa automatyczna skrzynia biegów jak prowokacja. Ponieważ każda zmiana biegów towarzyszyła szarpnięciu, przypominającym: nie igraj ze mną. E60 AMG powstał w czasach, kiedy Mercedes nie musiał jeszcze niczego nikomu udowadniać. I być może dlatego był tak niebezpieczny. Nie było elektroniki, która ratowałaby kierowcę, ani kontroli stabilności, ani filtra między stopą a piekłem. Ale to, co sprawiało, że ten samochód był wyjątkowy, to elegancja. Mógł przemierzać Niemcy z prędkością prawie 300 km na godzinę, zapewniając taki sam komfort jak salon wyłożony skórą i polerowanym drewnem. Był to w istocie ostatni prawdziwie analogowy Mercedes. Ostatni podwiech epoki, w której luksus i brutalność nadal szły w parze.
Trzecie miejsce. Bentley Continental T 1996. Prędkość maksymalna 300 km na godzinę. W latach 90. Bentley nadal nosił ciężar przeszłości. Był postrzegany jako tradycyjna marka luksusowa, daleka od torów wyścigowych, skierowana do bankierów, arystokratów i panów w grubych garniturach. Ale nagle postanowił przypomnieć światu, że narodził się z wyścigów i że nadal potrafił produkować szybkie samochody. Rezultatem był Continental T, ręcznie wykonane coupé o masie 2,5 tony z silnikiem przypominającym lokomotywę parową. Silnik V8 o pojemności 6,75 litra z podwójnym turbodoładowaniem, generujący 426 koni mechanicznych i absurdalny moment obrotowy 89 kgm.
Była to siła, której nie mierzono się w koniach mechanicznych, mierzono się ją w górach poruszających się pod maską. I pomimo całej tej masy, Continental T osiągał rzeczywistą prędkość 300 km na godzinę, zamieniając brytyjski luksus w czyste mechaniczne szaleństwo. Każda jednostka była montowana ręcznie w Crewe, z dbałością do szczegółów graniczącą z obsesją. Deska rozdzielcza była pokryta polerowanym drewnem, skóra pachniała tradycją, a cisza w kabinie sprawiała, że ryk silnika wydawał się odległy, niemal pełen szacunku. Ale prawda jest taka, że nie był on łagodny. Moment obrotowy pojawiał się tak gwałtownie, że samochód wydawał się wykrzywiać własne podwozie przy każdym przyspieszeniu. Było to bardziej fizyczne wyzwanie niż komfortowe doświadczenie. Bentley Continental T był w istocie ostatnim brutalnym arystokratą. Samochodem, który nie prosił o pozwolenia, tylko popychał świat do tyłu, gdy naciskano pedał gazu. I jak na ironię, był to również pierwszy Bentley, który przekroczył symboliczną barierę 300 km na godzinę, na dziesiątlecia przed powrotem marki na szczyt dzięki modelowi Continental GT. Samochodu, który z klasą i brutalnością udowodnił, że nawet członkowie rodziny królewskiej potrafią stracić kontroli. Gdy chcą.